Jakiś czas temu zacząłem nosić okulary. Związane to było z tym, że pogorszył mi się wzrok. W okularach widzę dużo wyraźniej, dużo lepiej, dużo doskonalej bym powiedział. Powstało mi takie pytanie, czy Pan Bóg też używa pewnych okularów? I jak tak, to jakich? Dlaczego? Bo dzisiaj usłyszymy w liturgii, jak Pan Bóg patrzy na ludzi. I to zdecydowanie inaczej patrzy niż my. Jak więc patrzy Bóg? Jakich używa okularów? Czołóweczka i sobie wszystko wyjaśnimy. Dzisiaj słyszymy czytanie z pierwszej księgi Samuela. Ta księga opowiada o samym Samuelu, czyli ostatnim z sędziów. Mówi ona o Saulu, czyli pierwszym królu judzkim. I wreszcie mówi o Dawidzie. Śmierć Saula, którego trudną przyjaźń z Dawidem opisuje ta księga, otwiera Dawidowi drogę do królowania. I dzisiaj słyszymy, jak Saul szuka, a w konsekwencji odnajduje i namaszcza nowego króla. A teraz kliknij dzwoneczek, kliknij subskrybuj i będziesz mógł sobie posłuchać, kiedy tylko będziesz chciał. Ciekawe jest to wybieranie nowego króla. Zobaczcie, że Samuel zobaczył pierwszego, najstarszego syna Jessego, Eliaba. Zobaczył, że jest wysoki, że jest krzepki i sam sobie myśli w głowie, no na pewno przed Panem stoi jego pomazaniec. I wtedy Pan Bóg koryguje jego wzrok. Można by było powiedzieć, zakłada inne okulary. Mówi, nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż Bóg patrzy na to, czego nie dostrzegają ludzkie oczy. Bóg patrzy na serce. I tak sobie myślę, że ta cała dzisiejsza liturgia, to pierwsze czytanie, to psalm, ten psalm, Pan jest moim pasterzem, to takie słowa, żeby Bogu zaufać, żeby widzieć, gdy nie widać, żeby ufać, gdy jest beznadzieja. Tak jak w przypadku Jakuba, Dawida czy wielu innych, zobaczcie, że Bóg ma słabość do niedocenianych, do tych, którzy są ostatni, do tych niedocenianych oryginałów z charakterem. Potrzeba mu jedynie albo aż wiary. Zauważmy, że ten ślepiec z dzisiejszej Ewangelii nie przejrzał właśnie na początku Ewangelii, lecz wtedy, kiedy rzekł: wierzę, Panie. Zaś ci, którzy mają dobry wzrok, faryzeusze, wciąż Nie widzą. Myślę, że tutaj są takie dwa aspekty bardzo ważne dla nas. Po pierwsze to, że te Boże patrzenie polega na tym, że Bóg wybiera nas bez naszych zasług. Nie jest ważne, czy jesteś piękny, wysportowany, czy jesteś najstarszy, czy jesteś najmłodszy. Ważne jest to, co masz w swoim serduchu. A druga sprawa, to opowiedzenie się za Bogiem kosztuje. I to bardzo dużo. Zauważcie, że po tym uzdrowieniu ślepiec zostaje wyrzucony ze wspólnoty, a Pan Jezus zostaje nazwany grzesznikiem. Prośmy dzisiaj Pana Jezusa, abyśmy potrafili patrzeć tak jak On. Bez naszych nakładek, interesowności, bez takiej ukrytej chęci dominowania, rządzenia. Prośmy, aby i w naszym, i w moim patrzeniu na ludzi dominowała pokora, czyli patrzenie na tych ostatnich oraz dostrzeganie tych najczulszych poruszeń serca.